Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Miejski tryb jazdy wiąże się z częstymi postojami na światłach, nieuregulowanych skrzyżowaniach lub gwałtownym ruchem w korkach. Praca na biegu jałowym, choć jest najbardziej ekonomicznym trybem pracy silnika, to jednak paliwo w tym przypadku jest zużywane bez wykonywania pracy. Samochód stoi w miejscu. Zdając sobie z tego sprawę, system start-stop w samochodzie wymusza wyciszenie silnika. Zastanówmy się, jaka jest zasada działania tego asystenta, rozważmy rzeczywiste zalety i wady. Warunki uruchomienia. Aby aktywować system start-stop, należy spełnić kilka warunków. Wszystkie koła są unieruchomione, obroty wału korbowego odpowiadają prędkości biegu jałowego, skrzynia biegów znajduje się w położeniu neutralnym, automatyczna skrzynia biegów w pozycji D, pedał hamulca wciśnięty, poziom naładowania akumulatora jest wystarczający do pewnego uruchomienia silnika, zapewniając normalne działanie zaangażowanych odbiorników elektrycznych. Żądana temperatura ustawiona na klimatyzacji w kabinie pasażerskiej odpowiada rzeczywistej temperaturze wnętrza. Temperatura silnika odpowiada temperaturze roboczej. Tylko jeśli wszystkie te warunki zostaną spełnione, system start-stop wyłączy silnik. Aby wznowić pracę, wystarczy zdjąć nogę z pedału hamulca w przypadku automatycznej skrzyni biegów lub wcisnąć sprzęgło, aby włączyć bieg, jeśli samochód ma automatyczną skrzynię biegów. Jak widać, nie ma potrzeby naciskania przycisku start lub przekręcania kluczyka. Generacja start-stop. Nazwa start-stop, która stała się rzeczownikiem dla wszystkich systemów tego typu, jest własnością korporacyjną firmy Bosch. To właśnie specjaliści tej firmy opracowują system start-stop dla wielu europejskich firm samochodowych, Audi, B M W, Volkswagen i tak dalej. Cechy urządzenia obejmują obecność, wzmocniony rozrusznik, którego zasób jest specjalnie zaprojektowany do zwiększonych obciążeń, mocniejszy generator, czujnik poziomu naładowania akumulatora, moduł sterujący start-stop. Do uruchomienia systemu wykorzystywane są również czujnik położenia wału korbowego, czujnik nacisku na pedał hamulca i czujnik położenia dźwigni skrzyni biegów. Kolejna generacja systemu start-stop, w określonych warunkach, brak wspinaczki, manewrowanie i wiele innych, jest w stanie wyłączyć silnik przed całkowitym zatrzymaniem samochodu. System pozwala zmniejszyć apetyt silnika spalinowego o około pięć do ośmiu procent.
I S K Kia Motors instaluje w swoich samochodach system mikrohybrydowy, który pod wieloma względami przypomina start-stop firmy Bosch. Dodatkowo instalowany jest inteligentny generator, który jest wyłączany w określonych trybach pracy silnika. Zużycie paliwa zmniejsza się dzięki wyeliminowaniu strat mechanicznych wymaganych do obracania koła pasowego generatora. Jest on włączany w celu doładowania akumulatora podczas hamowania. System jest automatycznie wyłączany, gdy poziom naładowania akumulatora spadnie poniżej siedemdziesiąt pięć procent lub gdy włączona jest klimatyzacja. Producent deklaruje oszczędność paliwa do osiem procent. Stars Starter Alternator Reversible System został opracowany przez specjalistów Valeo. Technologia ta przewiduje wykorzystanie odwracalnego alternatora. W razie potrzeby pełni on również rolę rozrusznika. Pozwala to nie tylko zaoszczędzić miejsce pod maską, zmniejszyć całkowitą masę osprzętu, ale także zaoszczędzić do dziesięciu procent paliwa. Inteligentny system zatrzymania biegu jałowego. System Mazda Start-Stop jest określany jako S I S. Specyfika systemu polega na sposobie uruchamiania silnika. Pewna ilość paliwa jest podawana do cylindra, który w momencie zatrzymania wału korbowego znajduje się w pozycji suwu roboczego i jest najbliżej G M P. Spalanie mieszanki paliwowo-powietrznej daje dodatkową siłę do obracania koła zamachowego, co przyspiesza czas rozruchu silnika do zero przecinek trzy s wobec zero przecinek osiem s przy konwencjonalnym rozruchu. Silnik uruchamia się nie tylko bez konieczności naciskania przycisku, ale także z błyskawiczną prędkością. Zalety i wady. Zalety korzystania z takich systemów są dość oczywiste: mniejsze zużycie paliwa, lepsza wydajność środowiskowa. Ale jakie są oczywiste wady? Uważamy, że można wyróżnić następujące wady: wzrost kosztów samochodu, skomplikowanie procesu konserwacji, komponenty do rozruszników i generatorów będą kosztować więcej niż części zamienne do zwykłych mechanizmów, zwiększone wymagania dotyczące akumulatora, co prowadzi do konieczności zakupu droższych egzemplarzy. Ponadto częstsze cykle ładowania i rozładowywania znacznie skracają żywotność baterii. Hałas i wibracje podczas uruchamiania i zatrzymywania silnika. Wielu kierowców dobrze rozumie zasadę działania głównych podzespołów samochodu, dlatego często wielokrotne uruchamianie i wyłączanie silnika powoduje nieprzyjemne doznania psychiczne. Mimowolnie pojawia się myśl o przyspieszonym zużyciu. Wyłączanie We wszystkich samochodach system Start-Stop można przymusowo wyłączyć, naciskając specjalny przycisk lub korzystając z menu komputera pokładowego. Wielu producentów uparcie sugeruje kierowcom potrzebę ochrony środowiska. Przykładowo, system w samochodach grupy V A G jest aktywowany po wymuszonym zatrzymaniu silnika przez samego kierowcę, poprzez przekręcenie kluczyka lub naciśnięcie przycisku. Od momentu kolejnego uruchomienia silnika Start-Stop będzie musiał zostać ponownie wyłączony. A WordPress komentar Hello World.